Już bij.
Biedron, robimy to.
Jeden. Drugi. Trzeci.
Nie ma nic, nie zrobisz.
Czwarty. Zostaw mnie, jak możesz.
Uuu. Nie!
No nie wiem, no nie wiem. Za to, co powiedziałeś, to nie wiem.
Zabierz mu, zabierz mu! Zabierz mu!
Co tam za ty? Zaraz bana dostaniesz.
Zabierz mu!
Nie zabieraj.
Nie wiem, no nie wiem.
Zabierz. Zap- Zapłacę ci w kinie. W kinach.
I, ile, ile, ile?
Rudy został, ty. No Rudego to ja muszę zabić.
Dostaniesz M cztery osiem Zudek Majo.
Jakie?
Zudek Majo.
Jakie mam na to procent? To się nagrywa wszystko. Wiesz o tym.
No wiem.
Jezu, no Rudy, ty.
Jak nie dasz, to ban.
On nie może być dobry, no. Zostawcie mi go.
Dostanie, dostanie kinie.
Jest Rudy. Dobra, zabił mnie Rudy! Nie powiem ci, gdzie jest. Szukaj sobie go, ty. Rudy mnie zabił, to ja jestem dobry w tą grę. Fuck, no.
Zostawiłem.
Ja pierdzielę. Pograne. Skończyło się. Bab. Dobra.